No cześć, siemanko, z tej strony znowu Pablitoo, tym razem znowu na moim żółtym fotelu, bo tak stwierdziłem, że będzie mi wygodniej. W tym odcinku chciałem omówić kilka rzeczy, jakie zamówiłem z Sisi and Me, czyli z marki, którą ja bardzo często chwaliłem, bardzo często ją mm, omawiałem na różnych odcinkach, zawsze podawałem jako porównanie do różnych kosmetyków. Także mm, chyba bodajże na Black Friday zrobiłem takie większe zamówienie, pozamawiałem sobie trochę rzeczy, uzupełniłem sobie i też zamówiłem sobie kilka nowości i to bardziej właśnie na tych nowościach, z którymi ja jeszcze nie miałem wcześniej do czynienia, chciałbym się skupić, więc jeżeli jesteście ciekawi mojej opinii, no to zapraszam serdecznie na odcinek. Przede wszystkim tak, ze starej brygady to domówiłem sobie białą glinkę, którą ja po prostu uwielbiam. Yy, najlepsze jest to, że ja ją zamówiłem, a okazało się, że jeszcze z tyłu za innymi kosmetykami miałem schowane jeszcze pół słoika. Yy, no ale spoko, już tam to straciłem, także to już będzie teraz używane. Yy, ja tą glinkę bardzo lubię ze względu na to, że ona bardzo fajnie nawilża skórę i przede wszystkim ją matuje, co jest dla mnie mega ważne. I też bardzo ładnie wygładza tą cerę, także naprawdę dla mnie ona jest sztosowa. Fajne jest to, że ona jest w proszku, więc tak naprawdę możemy ją sobie zmiksować z różnymi olejkami, tak naprawdę z czym chcemy, możemy ją zmieszać z jakimś hydrolatem albo po prostu ze zwykłą wodą, czy tak naprawdę z czym tam chcemy, co jest dobre dla naszej skóry, to chyba sami wiemy najlepiej. Szerzej ja tą glinkę omówiłem w pierwszym filmie z tej marki, jaki omawiałem, także tutaj na pewno macie odnośnik, do którego serdecznie zapraszam. No i ze starych rzeczy yy, zamówiłem sobie jeszcze hydrolat rumiankowy, który zarąbiście sprawdza mi się po goleniu, bo mi łagodzi wszelkie takie podrażnienia i takie uczulenie, wysypkę, która mi wyskakuje zawsze na szyi. No i też sprawdza się przy wielu innych jakichś takich podrażnieniach, więc jak dla mnie to jest taki naprawdę must have od kiedy pierwszy raz go użyłem, więc naprawdę polecam, jest super, mi się sprawdza. Także na pewno to nie jest ostatnia, to jest już chyba trzecia albo któraś z kolei, no trzecia albo druga, już nawet nie pamiętam, butelka tego hydrolatu, którą mam, więc na pewno nie poprzestanę kupować go. Przyszła pora teraz na nowości, czyli coś, czego jeszcze nie miałem. Zacznę może od produktu, który nie jest produktem kosmetycznym, tylko jest świecą sojową z drewnianym knotem. Ja jeszcze nigdy nie miałem świecy w ogóle z drewnianym knotem, więc dla mnie to było takim mega pozytywnym zaskoczeniem, jak ją odpaliłem pierwszy raz i tak fajnie ten knot strzelał. To robiło taki mega fajny klimat, zwłaszcza jak jeszcze tutaj były święta, wszędzie dekoracje świąteczne, e, takie wiecie, przygaszone światło, herbata, po prostu było super. Ja mam akurat dwa zapachy i to jest Merry Cranberry taki świąteczny i mam Cookie Land. Także ta pachnie żurawiną, ta pachnie takimi ciasteczkami. Co mogę o nich powiedzieć, to to, że są jak dla mnie sztosowe, ze względu na to, że wystarczy jakieś piętnaście minut palenia, a po prostu cała chata pachnie. I po prostu tak pachnie, że ja tą ochotę, ja tą świecę mam ochotę po prostu zjeść. Także ten żurawinowy po prostu jest cudowny. Pięknie pachnie. Już mi się kończy.
Nie wiem, ile tu jeszcze zostało, niewiele jest w tym miejscu mniej więcej to wszystko. Ale pachnie cudownie. Taką fajną, takimi owo-, ma taki owocowy, taki intensywny zapach, taki żurawiny. Naprawdę, w zakręcie mnie chciałem powąchać. Naprawdę bardzo ładnie pachnie, także polecam. Ja w ogóle tą świeczkę zabrałem ze sobą do rodziców na Wigilię i ją odpaliłem. I nawet moi rodzice byli nią zachwyceni, a ich rzadko zachwycają takie, takie rzeczy, takie produkty, więc no coś w tym musi być. Druga świeczka to jest właśnie ten Cookie Land. Ona pachnie takimi cias-, ciastkami, ale takimi już wiecie, taki... To jest taki zapach, jak y, pieczecie sobie ciastka i po prostu czujecie, jak one zaczynają już pachnieć w całym domu i już po prostu myślicie, Boże, jak pachnie, już mam ochotę to zjeść. To jest właśnie ten zapach, także możecie go sobie odpalać cały czas. Szkoda, że czasem nie zawsze pod ręką są ciastka, bo to naprawdę napędza apetyt, ale naprawdę super jest ta świeczka. Bardzo ją lubię. Także naprawdę spoko. Taka jedna świeca to jest około dwadzieścia pięć godzin palenia, także y, to nie jest najkrótszy czas. Także naprawdę spoko. I jeszcze w ogóle fajne jest w nich to, <laughs> że tutaj na wieczkach one mają, y, tutaj ten kukilek ma ciasteczko, ta ma właśnie żurawinę i każda swoja ma taką swoją naklejkę tutaj. Także można je trzymać sobie w ten sposób i tak będzie wiadomo, która jest która. Naprawdę spoko. No i wszystko jest oczywiście w szkle, więc y, jeszcze bardziej mi się to podoba. Kupiłem sobie także nowy hydrolat, to jest już mój trzeci, bo pie-, pierwszy to jest właśnie ten rumiankowy, miałem jeszcze ten z róży damasceńskiej i to jest hydrolat miętowy. To jest do skóry wrażliwej, do skóry tłustej i mieszanej. Em, ja go raczej mało stosuję na tą chwilę, ze względu na to, że ja go bardziej kupiłem sobie trochę już na lato, ze względu na to, że on też bardzo ładnie łagodzi mm, podrażnienia po komarach, po ukąszeniach, po komarach, po jakichś innych owadach, jakąś wysypkę, swędzenie, te sprawy. I faktycznie to się sprawdza, bo w momencie, kiedy na przykład tutaj gdzieś mnie swędzi, to sobie tym pryskam i fajnie to łagodzi. Nie mówię, że niweluje totalnie, ale naprawdę fajnie łagodzi, tak że wszystko jest takie do przeżycia, także naprawdę super. Eee, ładnie pachnie, jest miętowy. Także on pachnie w ogóle jak takie cukierki miętowe, ale takie, wiecie, landrynki, takie spaczki, co się y, bierze. Moja mama ma takie zawsze w torebce, ja nie wiem, gdzie ona to kupuje, bo ja takich w sklepie nie widziałem od dawna. Te takie leśne, to, to, to właśnie pachnie tym. Także spoko. Na pewno będę miał jeszcze jakąś opinię, jak już będę go tak stosował, wiecie, totalnie, także to musi zrobić się cieplej, musi mnie coś pogryźć, także jak ktoś chce mnie pogryźć, to zapraszam. Teraz produkt, który, którego opinia trochę mnie stresowała, ale stwierdziłem, że ja lubię rzetelne i prawdziwe opinie, więc stwierdziłem, że też taką Wam dam. Chodzi o peeling. Peeling, który wyszedł już tak naprawdę stosunkowo, można powiedzieć, dawno. Ja z jego zakupem bardzo się długo nosiłem, ze względu na to, że ja takich peelingów do ciała, do ciała miałem w domu pełno i musiałem tamto najpierw wykorzystać. Sądziłem, że to będzie dla mnie hit, tak jak wszystkie inne rzeczy, aczkolwiek to nie jest tak, że ja się totalnie zawiodłem na tym produkcie. Po prostu on nie jest dla mnie. Już Wam tłumaczę dlaczego. Zacznę może od plusów, ze względu na to, że jest ich na pewno więcej.
I tak, przede wszystkim, co mogę powiedzieć na plus, to to jest zapach. On pachnie pięknie, to jest peeling cud malina, pachnie pięknie malinami, on ma w sobie też kawałki malin. Widzę się w laptopie i muszę nakierować. Mi tego zostało już tak naprawdę niewiele, ja z tego będę miał może jeszcze jedno, maksymalnie dwa użycia i to się skończy. Pachnie pięknie, skóra po nim pachnie też cudownie, ten zapach się utrzymuje, naprawdę skóra jest super pachnąca, miękka i odświeżona. Jeżeli chodzi o samą funkcję peelingu, to dla mnie to zdzieranie jest zdecydowanie za łagodne. Ze względu na to, że ja osobiście wolę bardziej takie ostrzejsze peelingi, takie po których wiecie, ja czuję, że tutaj coś zdzieram, skóra jest aż czerwona, prawie że do krwi. No i ten tego w sobie nie ma. On jest dla mnie łagodny, to ścieranie jest, powiedziałbym, na takim poziomie średnim i to jest właśnie rzecz, która mi nie odpowiada. Aczkolwiek jeszcze z plusów, co mogę powiedzieć, to to, że ten peeling super nawilża ciało. To jest w ogóle dla mnie bomba po tym, jakie ciało jest po kąpieli. Bardziej pod tym kątem jest, to stosuję, niż właśnie bardziej jakiego, takiego typowego zdzieraka. Jest przede wszystkim takie nawilżone, ale nie tłuste, nie takie jak nawoskowane. Jest naprawdę fajnie to ciało takie, no nawilżone po prostu, super, jest takie miękkie, ładnie pachnie, to już wspominałem. Także to są te plusy. Tak jak mówię, dla mnie tym jedynym minusem jest to, że jest dla mnie za łagodny. Oczywiście słoik jest szklany, tutaj jest akurat trzysta gram, jest jeszcze wersja mniejsza. No ja chciałem ten większy, bo ja z tego dużo korzystam, więc stwierdziłem, że e, i tak to zużyję w ciągu tych sześciu miesięcy od otwarcia. Jest to produkt w stu procentach naturalny, więc jakby no ma też krótszy termin przydatności. Na pewno ten peeling kupiłbym komuś na prezent i bym się tego nie powstydził. Jeżeli chodzi o mnie, no to ja mam trochę inne po prostu oczekiwania. I nie mówię, że to jest złe, że on jest łagodny, bo są takie osoby, które właśnie taki rodzaj preferują i to nie jest złe, po prostu on się nadaje dla mnie. Być może jest dobry dla ciebie, dla ciebie, dla ciebie. Także taka jest moja opinia. Także właściwie z nowości to wszystko. To nie będzie specjalnie długi film, ale po prostu chciałem się tym podzielić, biorąc pod uwagę, że miałem już nagraną właśnie jakby pierwszą część tych rzeczy i chciałem pochwalić się, pochwalić się, omówić też te nowości. Wiem, że z nowości teraz wyszły jeszcze mm, świece, które są większe i jeszcze wyszedł hydrolat z gorzkiej pomarańczy, którego jeszcze nie mam. Oni też trochę zmienili teraz szatę, bo już nie jest to w takim brązowym szkle, tylko w białym. Także poczekam jeszcze, aż mi się to wszystko skończy i na pewno sobie znowu uzupełnię zapasy. Jak będzie coś nowego, to możecie oczywiście się spodziewać kolejnego filmu. Także myślę, że ode mnie na tą chwilę to wszystko. Dajcie znać, jak Wam się podobało. Dajcie znać, czy Wy już skorzystaliście z sisi and me. Jeżeli nie, to i macie ochotę, to oczywiście link do strony jest w opisie, na której możecie zakupić produkty. No i oczywiście dajcie znać, z czego korzystaliście, co mielibyście ochotę spróbować, jaka jest Wasza opinia o produktach, które ja wymieniłem. Pamiętajcie, aby zostawić po sobie lajka, napisać właśnie jakiś komentarz, no i oczywiście zostawić subskrypcję, jeżeli chcecie być ze mną na bieżąco. A chcecie, prawda? I jeszcze raz bardzo dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Do następnego i trzymajcie się. Na razie, cześć!